Hej, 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 dzisiaj sobie przetestujemy taką parkę od Bielendy. Podkład, nie, tu jest <laughs> podkład i taką bazę serum. W sumie tak się, wiecie, zastanawiałam, czy zrobić test tylko podkładu, tylko bazy, ale pomyślałam, a co tam, przecież jeśli już używamy bazy, to i tak w połączeniu z jakimś podkładem, więc wypróbujemy i jedno, <laughs> i drugie i zobaczymy, sprawdzi się czy nie. W każdym razie, duet od Bielendy. No to co, zaczynamy od bazy serum i słuchajcie, to jest dwa w jednym, nawilżająco wygładzająca baza serum pod makijaż, naturalny glow, cera sucha i normalna. Kupiłam to dosłownie wczoraj i w tej chwili to jest w promocji w Rossmannie. To chyba kosztuje dwadzieścia trzy, coś tam to siedemnaście, osiemnaście, jakoś tak, nie, nie dużo. No i już się tutaj do tej bazy dobieram. Słuchajcie, baza wygląda tak. O. W sumie dokładnie takie samo opakowanie jak w bazach perełkowych, tylko że tutaj mamy taki mleczno-biały albo perłową, taką perłową emulsję. Zaraz zobaczę, wyci-, wycisnę tego troszkę na dłoń. Moment, nie mogę otworzyć. Już. No trzydzieści mililitrów standardowo. Jeszcze raz Wam tak z bliska pokażę. O, baza serum, taka złota etykietka i baza wygląda tak. O, nie, nie perłowe, to jest takie białe, zobaczcie. O. Biała baza. Ja sobie ją nałożę na twarz tak, żeby już sobie tutaj, wiecie, ze skórą pracowała i przeczytam Wam, właściwie przeczytam nam, bo ja też nie wiem, przeczytam nam, jakie, jaką, jakie ona ma właściwości. Mm. Przyjemnie pachnie, pachnie taką czystością. Jak jakieś takie środki, wiecie, do mycia. Jakieś mydełko albo coś takiego. Przyjemnie bardzo. Myślę, że to, co sobie nałożyłam na dłoń, to będzie trochę za mało. Ja sobie bazę tak raczej na całą twarz nakładam, więc dodam jeszcze trochę. O, tyle mniej więcej. I to wyląduje na bokach twarzy. Albo mi się wydaje, albo ona troszkę spowodowała, że mam mniej błyszczącą się skórę. Chyba tak. Tak minimalnie. Przyjemne odczucie daje na skórze. O, lepi się. <laughs> Nawet bardzo się lepi. Nawet bardzo się lepi. Dobra, niech ona sobie tutaj siedzi na twarzy, a ja przeczytam, co, co nam tutaj producent podaje. Połącz swój makijaż z pielęgnacją. Nasza baza plus serum pod makijaż o innowacyjnej i skutecznej formule, która nawilża, rozświetla i przygotowuje skórę do nałożenia makijażu. Ta baza o przyjemnej kremowej konsystencji jest idealnym produktem, który w prosty sposób pielęgnuje skórę i przedłuża trwałość makijażu. Jakie zapewnia korzyści? Mm, idealnie skomponowane składniki aktywne zapewniają naturalny efekt makijażu i pielęgnują jak serum. Używanie jej to idealny sposób na odczuwalne nawilżenie naskórka bez potrzeby stosowania kremu czy serum. No proszę. Ja już pielęgnację miałam i chyba raczej takiej wersji będę się trzymać.
Baza idealnie stapia się ze skórą, a jednocześnie chroni ją przed podrażnieniami spowodowanymi przez czynniki zewnętrzne i powstającymi pod wpływem nakładania makijażu. Efekt: piękna, rozświetlona i wygładzona skóra. No i mamy jeszcze stosowanie. A, i tu jeszcze z boczku są podane składniki aktywne, więc mamy tak, trehalozę, komórki macierzyste z różanecznika alpejskiego, kwas poliglutaminowy, ekstrakt z aloesu i woda kokosowa. Także to jeśli chodzi o bazę. Yy, muszę Wam powiedzieć taką rzecz. Jak ona zastyga, to zaczyna tak delikatnie ściągać skórę. Ale to jest takie bardzo minimalne, ale wyczuwalne. O. No i wydaje mi się właśnie, że tak lekko ją zmatowiła. No dobra, nakładam podkład. Podkład serum z S P F pięćdziesiąt, korygujący fluid plus serum, ceramidy plus kwas hialuronowy plus trehaloza. Ja mam odcień trzy. Oczywiście to jest ile? trzydzieści? Tak, trzydzieści gramów. To jest taka, w zasadzie taki zestawik, tak to możemy o, potraktować. Zobaczcie, taka rodzinka mini. Więc ja mam odcień trzy. To był najciemniejszy spośród tych, jakie były dostępne w Rossmannie, gdzie to kupowałam, ale nie wiem po prostu, czy akurat ja trafiłam na trzy kolory, czy jest ich więcej, tego nie umiem powiedzieć. W każdym razie dostępne były trzy, no może to nie jest zbyt duży wachlarz kolorystyczny. Ta trójka jest właśnie najciemniejsza, o, i wygląda tak, no taka dosyć, taki dosyć gęsty jest ten podkład. Pachnie też przyjemnie, podobnie w sumie do tej bazy. No i nakładamy. Już Wam mogę powiedzieć, że ta pierwsza warstwa tak no, delikatnie nałożona raczej upiększa, to jest taki podkład upiększacz, no przynajmniej na, w tym momencie upiększa skórę, raczej jakiegoś tam dużego krycia nie da, ale chyba dobrze z kolorem trafiłam, bo mm, w tym momencie bardzo mi pasuje do, do skóry, tutaj do szyi. No ja może jakoś tam bardzo opalona nie jestem, ale coś tam, wiecie, mnie chwyciło, więc też nie jestem taka super biała teraz może, o. Więc trójka jest ok. No i zobaczcie, ta cieniutko rozłożona jedna warstwa rozświetliła skórę. Bardzo ładnie to wygląda, jak taka skóra po pielęgnacji, taka wiecie, mokra, soczysta, napita. O. <laughs> Napita i najedzona. Wygląda to bardzo ładnie. No ja uwielbiam taki, taki efekt. Ponieważ robimy test, zawsze to powtarzam, że <laughs> gdyby to nie był test, to ja bym to już tak zostawiła, bo dla mnie luz, dla mnie już tak może być. Natomiast ponieważ robimy test, to troszeczkę jeszcze dołożę, o. Może wstępnie tyle. Zobaczę. Tutaj tak na pastę. Nos, broda, o, policzki.
No to krycie można sobie dobudować, jak się chce. Ale ja już wiem, że nie o to w tym podkładzie chodzi. To jest podkład, wiecie, udający naszą skórę, taką ładniejszą. No i teraz to już na pewno wystarczy. Nie, no można sobie krycie dobudować, a chociaż jakieś tam mm, kropeczki, piegi i tak dalej, to mi wszystko przebija spod podkładu, to od razu Wam powiem, więc mm, jak lubicie taki, wiecie, idealnie zakrywający podkład, no to no nie, ten już odpada, bo nie ma takich właściwości. Zobaczcie, taki jest mokry, mokry podkład. Hmm? I jeszcze muszę Wam powiedzieć, że ładnie się rozprowadził po tej bazie. Fajnie się to połączyło, tak? No, jak widzieliście, bezproblemowo, nie było żadnych smug, żadnego tam kombinowania. Było to fajny, fajny efekt. Przeczytam Wam, co podaje producent. To, co było z przodu, już Wam powiedziałam, natomiast tu mamy jeszcze tak. Połącz swój makijaż z pielęgnacją, czyli to samo, co było na bazie. Nasz korygujący fluid łączy w sobie działanie podkładu i serum, a dodatkowo zawiera filtr S P F pięćdziesiąt, który zmniejsza ryzyko negatywnych skutków wywołanych promieniowaniem słonecznym. Zawarte w nim składniki trehaloza czy olej opuncji figowej zapewniają dawkę prawidłowego nawilżenia, a idealnie dobrane pigmenty naturalne krycie, bez efektu maski. Posiada formułę, która nie obciąża skóry i nie zatyka porów. Idealna równowaga pigmentów kryjących i korygujących oraz składników pielęgnacyjnych sprawia, że formuła jest bogata i lekka jednocześnie, dając wizualny efekt poprawy wyglądu skóry i realnie o nią dbając. Taki mamy opis producenta. No i mamy stosowanie, że za pomocą dłoni, pędzla lub gąbeczki i to wszystko. Ok, tak wygląda podkład. Hmm? Wygląda bardzo ładnie. Naprawdę fajny efekt daje. Taki, no taka soczysta skóra. O, tutaj przy Was nałożę sobie korektor. Mam Bell. Nałożę sobie szybciutko korektor, no i tak jak zawsze przypudruję to i potem Wam się jeszcze pokażę, wiecie, całym makijażem pełnym, żebyście widzieli, jak to wygląda tuż po nałożeniu makijażu. Korektor, który ja mam, to jest jakaś tam starsza edycja zero dwa beige i to jest It's a Match. A tak na marginesie, kosmetyki będą miały dzisiaj pod górkę, bo dzisiaj będzie bardzo, bardzo ciepło, no przynajmniej taki dzień się zapowiada. Już jest ciepło, a potem będzie jeszcze cieplej. <laughs> Mają pod górkę. Zobaczymy, jak w ciągu dnia to się wszystko zachowa. Pudruję sobie obszar pod okiem. Tutaj mam puder pod oczy z takiej limitowanej edycji z Lidla. Wiecie, to Wibo z Lidla, to jest to. Uwielbiam te kosmetyki, naprawdę, naprawdę mi się udało. Więc najpierw korektor. Nawet nieprzypudrowana skóra wygląda bardzo fajnie. Super. No i przy testach oczywiście mój ukochany puder dyżurny, czyli brzoskwiniowy od I Love Revolution. Zawsze to mówię, że znamy się jak, wiecie, jak łyse konie. <laughs> Jeden z moich ukochanych pudrów. I no niby niepozorne, wiecie, nic takiego, a po prostu u mnie się sprawdza świetnie. Uwielbiam go.
I cały czas, najlepsze jest to, że on cały czas pachnie. Nie pachnie może już tak, wiecie, tak ładnie brzoskwiniowo, tak wyraziście, jak tuż po zakupieniu, jak był nowy, ale ten zapach brzoskwiniowy jest cały czas wyczuwalny. Ok, no i taki mamy stan rzeczy po nałożeniu pudru. Jeszcze raz. Baza, serum w jednym i podkład serum z S P F pięćdziesiąt od Bielendy, proszę bardzo, po przypudrowaniu. Hmm? Ok, kończę makijaż. Ok, makijaż zrobiony. No chciałam, żeby dzisiaj był taki delikatny, szczególnie oczy, no bo jakby tutaj nie ma konieczności, wiecie, nakładania dzisiaj wielu cieni, bo będzie gorąco, więc chciałam, żeby był taki generalnie delikatny, natomiast twarz malowałam tak jak zwykle, czyli zrobiłam wszystkie te kroki, które robię zazwyczaj, więc mam taki pełen makijaż twarzy, no i delikatnie oczy, wygląda to tak. Muszę Wam powiedzieć, że mam takie przeczucie, jeśli się nic, wiecie, nie skiepści, mam takie przeczucie, że chyba są to drogeryjne perełki. Wszystko przemawia za tym, no bo jakby nie było, to jest Bielenda. Ja Bielendę bardzo lubię i pod względem takim makijażowym, wiecie, bazy, podkłady i pod względem pielęgnacyjnym, więc wierzymy, że to się wszystko fajnie zachowa. Ok, no i to tyle w tej pierwszej części. Widzimy się wieczorem, zobaczymy, jak nam się te kosmetyki zachowają przez cały dzień. Na razie. Hej, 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 witam Was wieczorem. O, musiałam ustawić, tak, teraz jest równo. <laughs> Witam Was wieczorem, mamy godzinę, już Wam pokazuję, osiemnastą siedem, a makijaż, no skończyłam tak po dziewiątej, może troszeczkę było około dziewiątej, no więc około dziewięciu godzin jest na twarzy. No i wydaje mi się, że podkład i baza spisały się bardzo fajnie. Zrobię zbliżenie. O, no i sami ocencie. Generalnie wydaje mi się, że jest ok. Pominąwszy fakt, że się świecę, bo tu zaraz zaradzimy bibułkami, więc to jest, wiecie, to jest nieistotne. Ale tak, no nigdzie się to nie pozbierało. Jedyny mankament, który ja tak dostrzegam i który, wiecie, jak patrzę w lusterko, czy też podgląd, to rzuca mi się w oczy, to jest tutaj się troszeczkę w tej mojej lwiej zmarszczce trochę zebrał podkład, ale to jest takie, no, nie jest rażące moim zdaniem, a może tak. Generalnie na całej twarzy wygląda to ładnie, spójnie, na nosie też y, siedzi. Dzisiaj było naprawdę, naprawdę gorąco, ale to Wam chyba wspomniałam o tym rano i, i te kosmetyki miały pod górę, więc to też trzeba wziąć pod uwagę, że wiecie, przy wysokiej temperaturze ta skóra jednak inaczej pracuje, więc wziąwszy pod uwagę te wszystkie aspekty, możemy chyba stwierdzić, że obie rzeczy są ok. No zobaczcie. A właśnie, jeszcze przy Was tak użyję bibułek matujących. Można oczywiście to przypudrować, jeśli robicie taki krok yy, późnym wieczorem w makijażu, jak chcecie coś tam podratować. Ja tego nie robię, ja w sumie nigdy nie pudruję buzi tak, wiecie, po południu czy wieczorem. W ogóle jak sobie rano nałożę makijaż, to tak w nim chodzę, I ewentualnie właśnie używam bibułek matujących, ale to jest jedyna rzecz, jaką tak robię dla poprawienia makijażu. Innych rzeczy tutaj już nie dokładam, żadnych pudrów, niczego takiego. No ale wiecie, różne, różne mamy przyzwyczajenia, więc jeśli robicie coś takiego, no to tym bardziej wydaje mi się, że makijaż do uratowania jest ok. Jeszcze tak dla przypomnienia. Baza serum, takie dwa w jednym, jak tutaj podał producent, można używać bez, wiecie, bez serum, bez kremu, tylko od razu pod makijaż. No, chyba Wam o tym wspomniałam, ja raczej się tego nie będę trzymać. Będę to nakładać normalnie jak bazę pod makijaż, po pielęgnacji już, więc w zasadzie będzie dla mnie normalną bazą, ale generalnie jest bardzo przyjemna, no i jak widać wszystko się utrzymało i wygląda to naprawdę fajnie. No i podkład, wydaje mi się, że podkład taka perełka. Serum Make-up S P F pięćdziesiąt, oprócz tego, że się fajnie utrzymał, moim zdaniem daje bardzo ładny efekt, no to mamy też y, ten filtr ochronny, jeżeli zwracacie uwagę na coś takiego. Generalnie podkład taki, jeśli chodzi o krycie, raczej delikatny, choć jak widzieliście, ja sobie dołożyłam troszeczkę i to krycie da się zbudować, ale też nie jest to takie hardkorowe, mocne krycie, tylko raczej coś takiego mm, uzupełniającego, o tak to powiem, bo tam wiecie, jakieś piegi i tak dalej, no cały czas zresztą mi to wszystko przebija, ale dla mnie to jest plus, dlatego że ja taki efekt lubię, lubię mm, podkłady naturalnie na twarzy wyglądające, więc jak dla mnie bardzo fajna sprawa. No i myślę, że dodatkowym atutem jest tutaj cena i w wypadku jednego, i w wypadku drugiego kosmetyku. Okej, wszystko. Ponieważ nie zrobiłam tego na początku filmu, to proszę Was pod koniec o paluchy w górę, o komentarze pod filmem, o subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Oczywiście z góry za to dziękuję. I dziękuję też za dzisiejsze oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się teścik podobał. Dajcie znać w komentarzu, czy macie ten podkład albo bazę i jak one się zachowują u Was, no bo wiadomo, że yy, kosmetyk jeden u kogoś zachowa się może fajnie, a u kogoś niekoniecznie i raczej się dobrze nie spisze. Ok, wszystko na dzisiaj. Mówię Wam pa pa. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem na razie i do zobaczenia.